TSUE daje bankom kolejnego gonga, a frankowiczom kolejne narzędzie do walki o swoje prawa. Franki i sankcja kredytu darmowego w liczbach, a także odpowiedź środowiska adwokackiego na kontrowersyjne wypowiedzi pani pełnomocnik Anety Wiewiórowskiej-Domagalskiej. Powiemy również, jak się ochronić przed bankowym wezwaniem do zwrotu kapitału. Cały tydzień zbieramy dla Was informacje, aby je Wam udostępnić w sposób prosty i zrozumiały. Zapraszam! Gadała, gadała i się doczekała. Albo można powiedzieć też tak: kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. To powiedzenie idealnie oddaje to, co się ostatnio działo na linii pełnomocnik ministra sprawiedliwości do spraw ochrony praw konsumenta, kancelarie prawne. Choć z drugiej strony można by się zastanawiać, czy ta nazwa stanowiska, czyli pełnomocnik ministra sprawiedliwości do spraw itd., itd., nie powinna być zmieniona. Pani Aneta Wiewiórowska-Domagalska, bo o niej tutaj mowa, w ostatnim czasie podczas szeroko pojętej debaty publicznej, m.in. na temat projektu ustawy frankowej oraz w ogóle samej pomocy frankowiczom, coraz śmielej wypowiadała się na temat kancelarii prawnych i ich rzekomych intencji związanych właśnie z pomocą klientom frankowym. Również coraz śmielej atakowała kancelarie frankowe, twierdząc nawet, że to one stracą na wprowadzeniu ustawy frankowej, a także, że to im najbardziej zależy na tym, aby procesy frankowe trwały jak najdłużej. Pojawiły się nawet konkretne szacunki. Pojawiły się też konkretne zarzuty i oskarżenia, że kancelarie prawne bardziej dbają o swój interes niż o interes klientów frankowych. A że kancelarie prawne początkowo milczały, skupiając się w zasadzie na pomocy poszkodowanym przez bank klientom, zaczęły być traktowane przez Ministerstwo Finansów, w tym oczywiście przez panią pełnomocnik, jako kozioł ofiarny, na którego można zrzucić winę za nieudolne próby rozwiązania problemu frankowiczów. I ta dyskusja, a w zasadzie to jednostronne stawianie tez, zaczęło zmierzać chyba w złym kierunku. Pomijam brak profesjonalizmu, pomijam też potencjalną katastrofę wizerunkową po tego typu wypowiedziach. Jednak najgorsze jest to, że ekspercka krytyka projektu ustawy frankowej, a także sama pomoc frankowiczów zaczęła być postrzegana przez rządzących jako coś, co wymaga wręcz krucjaty i wytoczenia najcięższych dział. A przypomnę, że to nie kancelarie prawne są powodem tego całego frankowego zamieszania. Po wywiadzie pani Anety Wiewiórowskiej-Domagalskiej, który ukazał się między innymi na portalu XYZ, miarka się jednak przebrała. I po słowach, że przez wejście w życie ustawy frankowej kancelarie stracą ponad 500 milionów złotych I tylko dlatego rozpętały kampanię, która wprowadza wszystkich w błąd. Prawnicy powiedzieli dość. Pierwsza zareagowała Okręgowa Rada Adwokacka w Warszawie. 25 listopada ukazało się oświadczenie Rady na jej profilu na Facebooku oraz na jej stronie internetowej. I to stanowisko dotyczyło oczywiście ostatnich wypowiedzi pani pełnomocnik Anety Wiewiórowskiej-Domagalskiej. W stanowisku Okręgowej Rady Adwokackiej w Warszawie możemy przeczytać między innymi. Okręgowa Rada Adwokacka w Warszawie wyraża sprzeciw wobec wypowiedzi medialnych pełnomocniczki ministra sprawiedliwości do spraw ochrony praw konsumenta, w których zawarto sugestię, że kancelarie zajmujące się sprawami frankowymi protestują przeciwko nowelizacji przepisów dotyczących spraw frankowych z uwagi na własny interes i obawę przed utratą dochodów, zaś każda z tych kancelarii działa we współpracy z adwokatami i radcami prawnymi. Okręgowa Rada Adwokacka w Warszawie stwierdza, że do zaproponowanego przez Ministerstwo Sprawiedliwości projektu ustawy tzw. Frankowej wielu ekspertów zgłosiło uwagi podkreślające ryzyka związane z projektowanymi rozwiązaniami. Okręgowa Rada Adwokacka w Warszawie oczekuje merytorycznego odniesienia się do zgłoszonych uwag, a nie wypowiedzi podważających zaufanie do adwokatek i adwokatów. Szczególny niepokój budzi fakt, że projekt ustawy przewiduje rozwiązania mogące istotnie pogorszyć sytuację konsumentów, m.in. dopuszczenie przez banki późnego zgłaszania zarzutu potrącenia, co w praktyce może prowadzić do utraty znacznych kwot odsetek przez osoby prowadzące wieloletnie spory z uwagi na tzw. retroaktywny skutek potrącenia. Apelujemy o zachowanie umiaru w publicznych ocenach dotyczących środowiska prawniczego oraz o skupienie się na dyskusji i na merytorycznej analizie rozwiązań legislacyjnych. No właśnie, skupienie się na merytorycznej dyskusji, bez tak zwanych personalnych wycieczek, powinno wyjść wszystkim na dobre. A w szczególności powinno wyjść na dobre frankowiczom, bo to ich przede wszystkim powinni reprezentować zarówno prawnicy, jak i pani pełnomocnik. Każdemu przecież zależy na dobru klienta i takie podważanie w komentarzach zaufania do środowiska prawniczego uważam, że źle świadczy przede wszystkim o przedstawicielach rządu odpowiedzialnych za ochronę praw konsumentów. Może też świadczyć o niskim poziomie debaty publicznej, co zresztą zauważył mecenas Przemysław Rosati, czyli prezes Naczelnej Rady Adwokackiej. On również odpowiedział pani pełnomocniczce i odpowiedział ostro, wydając oświadczenie, w którym między innymi możemy przeczytać. Wypowiedzi pani Anety Wiewiórowskiej-Domagalskiej przyjmuję jako dowód niskiej jakości debaty publicznej. Przedstawicielka resortu sprawiedliwości, działając w imieniu państwa, powinna posługiwać się językiem wyważonym, opartym na faktach, a nie na jej przeświadczeniach i fałszywych tezach, przede wszystkim zaś wolnym od sformułowań, które podważają zaufanie do zawodów zaufania publicznego.
Sugestie o kampaniach wprowadzających w błąd czy obronie tortu wpisują się w retorykę, która nie służy budowaniu konstruktywnego dialogu i deprecjonuje rolę adwokatów w ochronie praw obywateli. Adwokatura stoi na straży prawa do rzetelnego procesu i skutecznej ochrony sądowej. Przypisywanie adwokatom działania wbrew interesom klientów świadczy, że autorka tych słów, prawdopodobnie z racji braku praktyki wykonywania zawodu, nie zna realiów i zasad świadczenia pomocy prawnej. Adwokatura nie sprzeciwia się usprawnianiu postępowań, ich cyfryzacji ani poszukiwaniu nowych narzędzi, które mogą pomóc obywatelom szybciej uzyskać sprawiedliwość. Sprzeciwiamy się natomiast narracji, która podważa zaufanie do adwokatów i w konsekwencji osłabia prawo obywatela do skutecznej ochrony sądowej. Oczekujemy debaty opartej na faktach, a nie na insynuacjach deprecjonujących zawód zaufania publicznego. No i w sumie można powiedzieć, że gdyby kuska nie skakała, to by gonga nie dostała. Środowisko adwokackie odniosło się w sposób bardzo merytoryczny do tego, co się wydarzyło w ostatnim czasie i do wszystkich wypowiedzi pani pełnomocnik Anety Wiewiórowskiej-Domagalskiej. A wy co sądzicie o tej wymianie uprzejmości? Napiszcie w komentarzu. Również udostępnijcie ten film wszystkim, którzy mogą być zainteresowani, wszystkim, którzy powinni znać obie strony medalu, którzy powinni wiedzieć o wszystkim, co dotyczy dyskusji i debaty na temat pomocy frankowiczom i na temat projektu ustawy frankowej. No i oczywiście zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali ten kanał, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie na bieżąco z każdym nowym materiałem. Koniec roku zbliża się dużymi krokami. Nadchodzi więc pewien czas podsumowań, przynajmniej wstępnych podsumowań, i banki chwalą się, że coraz lepiej radzą sobie ze sprawami frankowymi. Na podstawie analiz przeprowadzonych przez Rzeczpospolitą nasuwa się jeden wniosek. Sprawy frankowe w zasadzie na każdym etapie, w każdej instancji przyspieszają. Na wyrok czeka się obecnie połowę krócej niż jeszcze w 2023 roku. Według statystyk Ministerstwa Sprawiedliwości trwa to dziś tylko 487 dni. Chociaż pewnie wielu z Was na temat tej szybkości ma własne zdanie i pewnie jest to zdanie zupełnie inne niż zdanie Ministerstwa Sprawiedliwości. Natomiast według informacji, według raportów na koniec trzeciego kwartału tego roku, sporządzonych przez 7 giełdowych największych banków w Polsce, możemy się dowiedzieć, że na koniec trzeciego kwartału tego roku banki zawarły 149,5 tysiąca ugód. W tym samym okresie, czyli na koniec trzeciego kwartału 2025 roku, Toczące się postępowania w sprawach kredytów frankowych to liczba 88,2 tysiąca. Przy czym oczywiście zwrócić należy jeszcze raz uwagę, że są to dane 7 największych banków giełdowych, więc nie odzwierciedlają wszystkich danych wszystkich banków, również tych, które nie są notowane na giełdzie. A jak to wygląda w poszczególnych bankach? Ile banki zawarły ugód, a ile toczy się postępowań sądowych w sprawach frankowych w poszczególnych bankach? Oczywiście na pierwszym miejscu mamy bank PKO BP. Tutaj ugody i porozumienia to liczba 57 tysięcy na koniec trzeciego kwartału tego roku. W tym samym czasie <clears throat> toczyło się przeciwko PKO BP 24,3 tysiąca postępowań frankowych. Drugie miejsce zajmuje mBank, który zawarł 30,7 tysiąca ugód, natomiast postępowań, które toczą się przeciwko mBankowi, mamy 7,4 tysiąca złotych. Na kolejnym miejscu jest bank Millennium, gdzie ugody i porozumienia to liczba 29,3 tysiąca na koniec kwartału. Natomiast przeciwko bankowi Millennium toczy się 19 tysięcy spraw. Kolejny jest Santander, gdzie ugody i porozumienia to liczba 16,1 tysiąca złotych. Natomiast toczące się sprawy sądowe przeciwko Santanderowi to ponad 20 tysięcy. Kolejny PKO BP zawarł 9 tysięcy ugód, natomiast 9400 postępowań sądowych toczy się przeciwko temu bankowi. BNP Paribas z kolei zawarł 6,5 tysiąca ugód na koniec trzeciego kwartału tego roku, a przeciwko bankowi toczy się 6,1 tysiąca spraw. Siódmym bankiem jest ING, Bank Śląski, który zawarł 900 ugód, natomiast toczy się przeciwko niemu 1600 spraw w sądzie. Banki również w swoich raportach piszą o tym, że spada ilość nowych pozwów. Ja osobiście uważam, że jest to naturalne, ponieważ kredytów frankowych nie przybywa, już nie przybywało od dłuższego czasu, ich cały czas jest coraz mniej, ze względu na ugody czy unieważnienia. Jednak warto podać przykład Banku Millennium, który raportuje, że tylko w trzecim kwartale nowych pozwów było 904, a w analogicznym kwartale ubiegłego roku było to 1487 pozwów. W przypadku mBanku ilość nowych pozwów tylko w trzecim kwartale to liczba 613. I warto zauważyć, że analogicznie w trzecim kwartale ubiegłego roku ta liczba była dwukrotnie wyższa. No ale taka jest kolej rzeczy, choć warto zauważyć jedną rzecz. Według różnych statystyk jest jeszcze na rynku około 300, a nawet 350 tysięcy umów kredytów frankowych, z którymi nikt nic nie zrobił. Są to głównie oczywiście kredyty spłacone.
A więc w tym miejscu powiem Wam tak. Jeżeli spłacacie albo spłaciliście kredyt we franku, euro, dolarze, każdej innej walucie, to umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu i zobaczcie, ile warte są Wasze umowy, także te spłacone. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. Ale idźmy dalej, bo można zastanawiać się, z czego w zasadzie wynika to, że nowych pozwów frankowych jest coraz mniej, a ugód bankowych coraz więcej. I zdaniem analityka Erste Securities, pana Łukasza Jańczaka, powód jest prosty. Banki bardzo aktywnie zabiegają o ugody, a im dalej w las, tym ich propozycje wydają się rzeczywiście coraz bardziej finansowo korzystne. Zdarza się, że finalny efekt porozumienia jest porównywalny do tego, co mógłby zasądzić sąd. Przykładowo PKO obiecuje, że klient, który w postaci miesięcznych rat oddał bankowi więcej niż wynosiła wartość udzielonego kredytu frankowego, otrzyma w ramach ugody i wspólnych rozliczeń zwrot powstałej tak nadwyżki. Drugą rzeczą według Łukasza Jańczaka jest to, że pierwsza fala najbardziej zdeterminowanych klientów, takich, którym najbardziej zależało na rozwiązaniu problemu frankowego, jest już za nami. Obecnie o swoje interesy upominają się raczej ci, dla których kredyt frankowy nie jest wielkim obciążeniem finansowym, albo już go nawet w całości spłacili. W takich przypadkach wniesienie pozwu może być raczej sygnałem, że klient chce zawrzeć ugodę, a nie naprawdę procesować się przez lata przed sądem, na co banki dosyć chętnie odpowiadają. Niezależnie od wszystkiego, niezależnie od intencji, można stwierdzić śmiało, że saga frankowa, jak ją niektórzy nazywają, jeszcze trochę potrwa. A jak wyglądają statystyki innego drażliwego produktu dla banków, czyli sankcji kredytu darmowego? Tu zdecydowanie pozwów przybywa. No ale trzeba powiedzieć jasno, że w przypadku sankcji kredytu darmowego jesteśmy na zupełnie innym etapie, w zasadzie etapie początkowym. I bardzo ciekawe spostrzeżenie na ten temat ma jeden z banków giełdowych, który w swoim raporcie w taki sposób wypowiedział się na temat sankcji kredytu darmowego. Prawdopodobne jest tworzenie się w obszarze kancelarii prawnych nowego modelu biznesowego, który polega na kwestionowaniu umów kredytów konsumenckich. W podobnym tonie raportują zresztą inne banki giełdowe. Natomiast warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeszcze niedawno w zasadzie w raportach banków nie było ani słowa na temat sankcji kredytu darmowego. Dzisiaj w wielu raportach temat sankcji kredytu darmowego to osobny rozdział. Mamy więc postęp. No a jak to wygląda w liczbach na koniec trzeciego kwartału 2025 roku? Według raportów największych banków spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego było około 20 tysięcy. Dokładnie 19 3085. W poszczególnych bankach wyglądało to tak. Oczywiście na pierwszym miejscu mamy bank PKO BP, gdzie na koniec trzeciego kwartału 2025 roku spraw dotyczących kredytu darmowego było 6130. W porównaniu na przykład z końcem ubiegłego roku, gdzie było tych spraw 4212, mamy dosyć spory wzrost. Kolejnym bankiem jest Alior Bank, gdzie na koniec trzeciego kwartału toczyło się 4027 spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego w stosunku do 2746 na koniec ubiegłego roku. Na trzecim miejscu Santander Bank Polska. Tutaj na koniec trzeciego kwartału mieliśmy 2778 spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego, a na koniec roku ubiegłego 1727. Kolejny Bank Millennium zanotował poziom spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego w liczbie 2073 na koniec trzeciego kwartału. Natomiast na koniec ubiegłego roku było to 1332 sprawy. BNP Paribas to 1278 spraw na koniec trzeciego kwartału tego roku przy 801 sprawach na koniec roku ubiegłego. Bank PKO SA z kolei to 1211 spraw na koniec trzeciego kwartału tego roku i 648 na koniec ubiegłego roku. Widać więc gołym okiem, że dynamika przyrostu pozwów dotyczących sankcji kredytu darmowego w największych bankach jest bardzo duża. A warto zwrócić uwagę na to, że czekamy przecież na ważne wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz uchwały Sądu Najwyższego dotyczące sankcji kredytu darmowego. Już dziś raportowana przez największe banki łączna wartość przedmiotu sporu dotycząca sankcji kredytu darmowego to ponad 500 milionów złotych. I można śmiało wysnuć tezę, że po wspomnianych wyrokach TSUE i uchwałach Sądu Najwyższego ta wartość przedmiotu sporu znacznie wzrośnie, podobnie jak znacznie wzrośnie ilość składanych pozwów dotyczących sankcji kredytu darmowego. Powiem jeszcze, że wy wcale nie musicie czekać. Możecie już teraz poddać swoje umowy kredytów konsumenckich niezabezpieczonych hipoteką analizie. Możecie sprawdzić, czy wasza umowa jest wadliwa, czy jest prawidłowa. Wystarczy umówić się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Kliknijcie link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. A jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym materiałem, kliknijcie w dzwoneczek. Udostępnijcie także ten film, niech ludzie wiedzą, co się dzieje na bankowym froncie. A także zachęcam Was do komentowania, gdyż Wasze komentarze są dla mnie cały czas bardzo dużą inspiracją i cały czas uważam, że są bardzo rzeczowe, bardzo konkretne i bardzo merytoryczne. Nie wiem dlaczego, ale zawsze gdy zbliża się koniec roku, Pojawiają się korzystne wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczące spraw frankowych. Być może jest to tak, że TSUE po prostu lubi rozdawać prezenty pod choinkę. I takim prezentem jest niewątpliwie ostatni wyrok Trybunału z 27 listopada o sygnaturze C746/24. Dotyczy oczywiście frankowiczów, którym może spaść kamień z serca, a także frankowiczów, którzy dostali nowe narzędzie do walki o swoje prawa. Tym razem sprawa dotyczyła bankowego pozwu o zwrot kapitału, a konkretnie kosztów związanych z takim pozwem. I wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej całkowicie w tym obszarze zmienia zasady gry. Powoduje także, albo może spowodować, że bankowe pozwy o zwrot kapitału będą dla banków bardzo kosztowne. Pytanie prejudycjalne, które było podstawą wydania tego orzeczenia, zadał oczywiście Sąd Okręgowy w Warszawie na wniosek pełnomocnika konsumenta, czyli pełnomocnika frankowicza. W 2022 roku Sąd Okręgowy w Warszawie stwierdził nieważność umowy kredytu frankowego, a w listopadzie 2022 roku bank pozwał klienta o zwrot kapitału, żądając 640 tysięcy złotych. Plus oczywiście odsetki za opóźnienie, no i oczywiście zwrot kosztów sądowych, w tym tutaj opłaty sądowej. A warto w tym miejscu przypomnieć, że opłata sądowa w przypadku przedsiębiorcy, czyli w przypadku banku, wynosi 5% wartości przedmiotu sporu, czyli w tym konkretnym przypadku to kwota 32 tysięcy złotych. No i Sąd Okręgowy w Warszawie powziął pewne wątpliwości, czy taki podział kosztów jest zgodny z dyrektywą 93/13. Tym samym Sąd Okręgowy zapytał, czy to nie bank powinien w całości być obciążonym wszystkimi negatywnymi konsekwencjami wadliwej umowy kredytowej, którą bank zawarł z klientem i w tej umowie mamy klauzule niedozwolone. Bo przecież do postępowania dotyczącego stwierdzenia nieważności umowy, jak i do postępowania z pozwu banku o zwrot kapitału nie doszłoby, gdyby umowa, którą bank pierwotnie zawarł z klientem, miała prawidłową konstrukcję. Czyli reasumując, pytanie zmierzało w kierunku takim, czy bank powinien ponieść wszelkie koszty postępowania niezależnie od tego, jaki będzie jego efekt. Oczywiście chodzi o postępowanie o zwrot kapitału w kontekście wcześniejszego unieważnienia umowy kredytu frankowego. Trybunał orzekł. Artykuł 6 ustęp 1 i artykuł 7 ustęp 1 Dyrektywy Rady 93/13 w sprawie nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich w związku z zasadą skuteczności należy interpretować w ten sposób, że stoją one na przeszkodzie uregulowaniom krajowym pozwalającym na obciążenie konsumenta występującego w charakterze pozwanego, który przegrał sprawę w ramach powództwa o zwrot pożyczonego kapitału wytoczonego przez przedsiębiorcę w następstwie stwierdzenia nieważności umowy kredytu ze względu na nieuczciwy charakter zawartych w niej warunków, kosztami postępowania.
Włącznie z opłatami sądowymi, które z powodu zróżnicowania wprowadzonego przez te uregulowania przy obliczaniu kwoty tych opłat w zależności od tego, czy powód ma status konsumenta, znacznie przewyższają koszty, jakie powinien był ponieść ten konsument, gdyby przegrał sprawę w ramach wytoczonego przez niego powództwa o stwierdzenie nieuczciwego charakteru tych warunków i w stosowanym przypadku o stwierdzenie nieważności tych warunków i umowy kredytu. No to teraz może bardziej po polsku. Sytuacja konsumenta nie powinna być gorsza niż sytuacja, w której konsument by się znalazł, jeżeli zastosowanie znalazłyby przepisy ogólne. Trzeba chyba jeszcze bardziej konkretnego tłumaczenia. I takiego tłumaczenia podjął się mecenas Budzewski, który reprezentował klienta w tej konkretnej sprawie. Skoro w sprawie z powództwa konsumenta jest on zobowiązany do wniesienia opłaty maksymalnej w wysokości 1000 zł, należy uznać, że dyrektywa stoi na przeszkodzie przepisom krajowym, pozwalającym na obciążenie konsumenta wyższymi kosztami. Chodzi o sytuację, gdy to bank pozywa konsumenta o zwrot pożyczonego kapitału w następstwie stwierdzenia nieważności umowy kredytu ze względu na nieuczciwy charakter zawartych w niej warunków. To może teraz ja przełożę to na język polski jeszcze prościej. Jeżeli została stwierdzona nieważność umowy kredytu frankowego, a bank pozwał frankowicza o zwrot kapitału, to bank w całości pokryje koszty takiego pozwu bez względu na to, jaki będzie wyrok. A sam wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej to bardzo ważny wyrok. To wyrok bardzo korzystny dla konsumentów, oczywiście dla frankowiczów. Powinien też dać do myślenia sektorowi bankowemu. Powinien też zniechęcić ten sektor bankowy do składania bezsensownych pozwów o zwrot kapitału. Dlaczego? Wyjaśnia to mecenas Marcin Szymański. Banki nie muszą składać pozwów, bo mogą złożyć oświadczenie o potrąceniu i się rozliczyć. Banki jednak wolą iść do sądu i ponosić koszty postępowania. Ta praktyka ma służyć zastraszaniu konsumentów, dlatego sądy nie powinny uznawać jako celowe kosztów poniesionych w takich sprawach. Bank bowiem ponosi koszty, których by nie miał, gdyby złożył oświadczenie o potrąceniu. Bank zatem ponosi te koszty, bo chce. Taką wybiera taktykę. Być może jest to w takim razie dobry moment, aby taktykę procesową zmienić. Choć mam tutaj pewne wątpliwości i nie jestem przekonany, czy banki taktykę zmienią, ponieważ można odnieść wrażenie, że sektor bankowy nie za bardzo wie, co się właśnie wydarzyło w Luksemburgu. A może po prostu tego nie zrozumiał. Dlaczego? Bo według Związku Banków Polskich ten wyrok jest bardzo zaskakujący. Dodatkowo według Związku Banków Polskich wyrok ten ingeruje w postępowanie cywilne i tym samym TSUE przekroczył swoje kompetencje. Czyli można powiedzieć, że to takie bankowe nihil we współczesnej odsłonie. Jestem ciekawy, jak teraz zareagują sądy, bo niewątpliwie TSUE zadał cios sektorowi bankowemu, dając jednocześnie klientom narzędzia w skutecznej walce z bankiem. Dał też czytelny sygnał, że bankowych pozwów o zwrot kapitału nie należy się obawiać. Tym bardziej nie należy się obawiać, jeżeli reprezentuje Was pełnomocnik, który jest profesjonalny, doświadczony i wyspecjalizowany. Więc jeżeli obawialiście się kiedykolwiek pozwu ze strony banku i to Was wstrzymywało w działaniu, to powiem tak, nie ma już w tej chwili takiej przeszkody. Więc jeżeli spłacacie albo spłaciliście kredyt we franku, euro, dolarze, jenie, każdej innej walucie, umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. A zanim powiem Wam o kolejnej ważnej rzeczy, zachęcam Was także do zasubskrybowania tego kanału, a także do kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdą nową informacją. Również udostępnijcie ten film wszystkim, którzy są zainteresowani tym, co się dzieje na bankowym froncie. Oczywiście, jeżeli materiały Wam się podobają, to łapka w górę i komentujcie. Mówiłem przed chwilą o bankowym pozwie o zwrot kapitału, ale musicie być świadomi tego, że taki pozew najczęściej poprzedzony jest wezwaniem do zapłaty, które banki wysyłają swoim klientom. I takie wezwanie do zapłaty powinno być dla Was sygnałem, że należy zacząć działać w swojej sprawie, ponieważ za chwilę coś się może wydarzyć. A ważne jest to, że wezwania do zapłaty banki wysyłają zarówno klientom, którzy posiadają aktywny kredyt, spłacają go nadal, klientom, którzy już walczą z bankiem, a także tym klientom, którzy kredyt swój spłacili, dawno o nim zapomnieli i nawet do głowy im nie przyszło to, aby walczyć z bankiem o swoje prawa. I ci ostatni są najbardziej zdziwieni. Co więc zrobić, aby nie znaleźć się nagle pod presją banku? Jeżeli masz już swojego pełnomocnika procesowego, bo walczysz z bankiem o swoje prawa, albo jesteś już na etapie podpisywania umowy, wystarczy natychmiast przesłać to wezwanie do zapłaty pełnomocnikowi. Będzie wiedział, co z nim zrobić. A jeżeli jeszcze nie pozwałeś banku o unieważnienie swojej umowy kredytowej, to natychmiast skontaktuj się z ekspertem z naszego zespołu. Wiemy, co zrobić i wiemy, jak Ci pomóc. Wystarczy, że klikniesz link, który znajdziesz w opisie filmu i w komentarzu. Ważne jest to, że w przypadku wezwania do zapłaty liczy się czas, więc należy reagować jak najszybciej, ponieważ w tym wezwaniu jest określony konkretny termin. Oprócz tego nie należy takiego wezwania ignorować. Absolutnie nie należy go ignorować, co jeszcze raz podkreślam. Ponieważ takie wezwanie to jest sygnał do tego, że za chwilę pewnie pojawi się bankowy pozew o zwrot kapitału. No a jeżeli tak, to może Zadziałaj pierwszy. Zrób ty pierwszy krok. Zrób wyprzedzający krok w stosunku do banku i to ty pozwij bank o unieważnienie umowy kredytowej. Będzie ci łatwiej, a my chętnie tobie w tym pomożemy. Nawet jeżeli nie masz kredytu frankowego, a masz na przykład kredyt w euro, w dolarach, jenach czy w każdej innej walucie, bowiem takie kredyty również można unieważnić i kredyty w innych walutach niż franki zaczynają dla banków być coraz większym problemem. Zresztą mówiłem o tym obszernie w ostatnim odcinku, więc jeżeli interesuje Was ta tematyka, jeżeli chcecie wiedzieć, co możecie zrobić, a jeszcze nie widzieliście tego filmu, to koniecznie zobaczcie go teraz.